Mama jest stewardessą w Polskich Liniach Lotniczych LOT. Tylko co się orientuję, to już 25 lat pracuje.
26.
26.
Cenimy naszą mamę za to, że jest dobrym człowiekiem, zawsze się nami opiekowała, zawsze miała dla nas czas, pomimo swojej ciężkiej pracy.
I pomagała w pracach domowych.
Też. I też starała się nas bardzo często zabierać ze sobą, że mogliśmy z nią sobie polatać, pozabierała nas, pokazała nam kawał świata.
I mama kocha ten zawód. Widziałem, że jest po prostu szczęśliwa tym, co robi.
Jestem Ola i od pół roku również pracuję jako stewardesa na pokładach Polskich Linii Lotniczych LOT.
Jestem Nikodem, zaraz będzie moja 15. rocznica latania również w Polskich Liniach Lotniczych LOT, jak mama. Mamy to po mamie.